Cześć moi drodzy, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie raz na zawsze rozstrzygniemy, co jest lepsze, klasyk czy sumo. Dowiemy się, którym stylem martwego ciągu możesz podnieść większy ciężar, o ile większy oraz przede wszystkim jak poznać, że jesteś zbudowany do sumo bądź do klasyka oraz serii ciekawostek, jak dużo z Was ankietowanych dźwiga więcej klasykiem bądź sumo oraz jak u Was wyglądają te proporcje sił. Dzisiejszy film będzie składał się z trzech części. W pierwszej części, od której zaczniemy, zastanowimy się, jakie mięśnie pracują nam najmocniej w sumo oraz w klasyku oraz które z tych ćwiczeń jest najlepsze pod względem siły czy masy w różnych przypadkach. W drugiej części przeanalizujemy, czy faktycznie zakres ruchu w sumo to oszustwo, jaki jest ten zakres ruchu w sumo oraz w klasyku oraz przede wszystkim jak poznać, że jesteśmy lepsi, że jesteśmy lepiej zbudowani do sumo bądź do klasyka. I na sam koniec w trzeciej części filmu dowiemy się, jakie są Wasze proporcje. Otóż zebrałem jakiś czas temu właśnie badania na ten temat wśród moich ankietowanych, czyli Was, i właśnie zobaczymy statystycznie, jak się rozkładają te proporcje. Także zapraszam. Na samym początku pierwsza część. Otóż największą różnicą pomiędzy sumo oraz klasykiem jest zaangażowanie przywodzicieli. W bardzo szerokim ruchu, w bardzo szerokim rozstawie jak sumo, tak naprawdę przywodziciel wielki jest głównym prostownikiem stawu biodrowego, ma najlepszą mechanicznie pozycję do dźwigania dużych ciężarów. I na tym możemy w zasadzie zakończyć tą debatę, ponieważ jeżeli chodzi o pracę innych mięśni, jest ona w zasadzie bardzo porównywalna. Być może można tutaj rozpatrywać również takie fakty jak to, że w sumo zaczynamy niżej biodrem, przez to jesteśmy w stanie zaangażować mocniej czworogłowę, natomiast dalej ta praca w martwym ciągu czwórek nie będzie zbyt duża w porównaniu do przysiadów, wykroków, suwnicy i tak dalej. Więc czwórki w martwym ciągu tak, na dole ruchu jak najbardziej, ale nie za bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o martwy ciąg klasyczny, mamy tam wyższą pozycję bioder, więc będziemy nieco mocniej obciążać dwugłowę oraz prostowniki. Co jest plusem, jeżeli chcemy po prostu mieć na przykład silne prostowniki, natomiast jest też minusem, jeżeli mamy jakieś problemy ze schylaniem się, problemem właśnie z zachowaniem prostych pleców na dole ruchu, problemem, jeżeli faktycznie mamy jakieś tam problemy z plecami. W tym momencie właśnie z reguły uważa się, że sumo jest troszeczkę łagodniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o pracę pośladów, w obu tych ruchach będzie ona dość zbliżona i w obu tych ruchach nie będzie, oczywiście będzie ona bardzo duża, natomiast nie będzie ona być może idealna, jeżeli chodzi o rozbudowę masy mięśniowej. Być może generalnie martwy ciąg nie jest idealnym ćwiczeniem pod kątem budowy masy mięśniowej, ponieważ pracujemy tam wszystkimi mięśniami naraz, dźwigamy olbrzymie ciężary. Natomiast jeżeli chcemy zbudować muskulaturę, to oczywiście ta baza siłowa, baza tych złożonych ćwiczeń jest nam potrzebna. Natomiast prawdopodobnie najlepiej wyjdziemy tutaj robiąc martwy ciąg rumuński. Martwy ciąg rumuński będzie tym ćwiczeniem, które pozwoli nam najmocniej popracować pośladem, dwójkami również i podnosząc przy tym dość niewielkie zmęczenie ze względu na to, że ten ciężar jest mniejszy, a zakres ruchu w biodrze jest duży. Natomiast martwy ciąg będzie oczywiście dalej bardzo fajnym ćwiczeniem, natomiast ze względu na to, że podnosimy tam bardzo duże ciężary, pracujemy wszystkimi mięśniami naraz, może on generować dość duże zmęczenie, które spowoduje to, że nie przeciążymy niektórych mięśni tak optymalnie, jakbyśmy powiedzmy chcieli. Dlatego pod kątem budowy masy mięśniowej pytanie powinno być tak naprawdę, jakie mamy proporcje, jakie mamy predyspozycje, żeby wyciągnąć z tego ruchu jak najwięcej. Pod kątem budowy siły również powinno nas interesować to, że z reguły jesteśmy silniejsi o powiedzmy 10-15% w jednym ruchu, co może dać nam oczywiście te kilkanaście czy kilkadziesiąt kilo przewagi nad swoimi rywalami. Oczywiście jeżeli ćwiczymy jeden i drugi ruch jednocześnie, to prawdopodobnie sami rozkminimy, który ruch jest dla nas najlepszy. Bardzo często jest też tak, że jak pierwszy raz przychodzimy na siłownię, to mówimy sobie, że dobra, spróbujemy klasyka, a martwy ciąg sumo jest bardzo dziwny, nieprzyjemny. Natomiast bardzo często później, po jakimś czasie, jeżeli ćwiczymy jedno i drugie, te proporcje nam się wyrównują i bardzo często wśród osób takich powiedzmy średnio zaawansowanych, bardziej zaawansowanych, to sumo zaczyna nam dominować. Martwy ciąg jest ćwiczeniem dość złożonym, przez co jest ćwiczeniem dość ciężkim technicznie i nauka techniki tego ćwiczenia może trochę zająć i być czasami frustrująca. To samo dotyczy również przysiadu oraz wyciskania leżąc. Dlatego mam teraz ważny komunikat, ponieważ rusza moje szkolenie online, trójbój w pigułce, czyli szkolenie online z przysiadu, wyciskania i martwego ciągu. I mimo że to są ćwiczenia trójbojowe, to nie jest szkolenie tylko i wyłącznie dla trójboistów. Jest to szkolenie zarówno dla osób właśnie chcących trenować pod siłę, jak i trenować sylwetkowo, trenować prozdrowotnie, poprawić swoje wyniki i przede wszystkim właśnie zachować zdrowe stawy, zdrowy kręgosłup. Na tym szkoleniu możecie dowiedzieć się przede wszystkim w pierwszej części, jak poprawnie się napinać, o co chodzi z tym całym oddechem, bracingiem, pracą brzucha, poślada, łopatki, stopy, czyli wszystko takie fundamentalne, co przygotujecie do dźwigania, do robienia tego w sposób zdrowy, silny i bezpieczny. Natomiast w kolejnej części właśnie po kolei przyjrzymy się przysiadom, wyciskaniom i martwym ciągom, zarówno jeżeli chodzi o tą pozycję startową, o różne tam sposoby ustawienia, sposoby dobrania chwytu, szerokości i tak dalej. Przyjrzymy się, jakie są najpopularniejsze błędy, przede wszystkim jak te błędy zwalczać, jak zwalczać przykładowo zapadanie się kolan, podwijanie się tyłka, buttwink w przysiadzie, jak zwalczać przykładowo garbienie się w plecach, jak strzelanie biodra w martwym ciągu, być może odrywanie tyłka na ławce. I przede wszystkim to szkolenie to nie będzie tylko sucha teoria, tylko będzie ponad 3 godziny czystej praktyki o tym, jak właśnie wygląda ten ruch. I nie z jakiejś tam perspektywy wyidealizowanej, tylko będziemy pokazywać ten ruch na dwóch modelach niezależnych od siebie, którzy mają różne budowy ciała, różne typy ustawienia, dźwigają zupełnie inaczej. Także na tym szkoleniu poznasz nie tylko jakąś wyidealizowaną technikę z kosmosu, tylko poznasz technikę pod różne przypadłości, różne problemy, różne budowy ciała i przede wszystkim właśnie pod to, co będzie najlepsze dla Ciebie. No i do soboty 11 grudnia, czyli przez najbliższe 2 tygodnie można dostać to szkolenie na mlekoks.pl w cenie 100 zł niższej, czyli w cenie 33% niższej niż ta cena, która będzie później. Jest to najniższa cena, jaka będzie kiedykolwiek w historii, dlatego jeżeli Cię ten temat interesuje, to właśnie możesz sobie to szkolenie zamówić. Niezależnie czy jesteś początkujący, czy średnio zaawansowany, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy dźwigasz sylwetkowo, siłowo, czy w jakiś tamkolwiek inny sposób. Także wracamy teraz do części drugiej. Czyli faktycznie zastanówmy się, czy sumo to oszustwo oraz jak poznać, że będziemy w tym sumo lepsi bądź gorsi. Otóż na samym początku pozwoliłem sobie nagrać kadr, w którym wykonuję sumo klasyka oraz bardzo szerokie sumo na obciążeniu 70 kg. W takim samym ustawieniu sztanga jest tak samo daleko, więc można właśnie porównać na tym filmie, jak prezentuje się ten zakres ruchu. I mógłbym porównać ten zakres ruchu bardzo prosto, gdyby ktoś mi przyłożył centymetr krawiecki i po prostu zmierzył, jaka jest ta odległość. Natomiast ja jak zawsze postanowiłem wszystko skomplikować, <laughs> więc zrobiłem sobie stop klatki, przybliżyłem, pomierzyłem odległości tam w pikselach, starając się to zrobić jak najbardziej dokładnie. I wyniki były następujące. W martwym ciągu sumo zwyczajnym w moim rozstawie, czyli w tym pierwszym filmiku, mój zakres ruchu był 20% mniejszy niż w przypadku klasyka. Natomiast w przypadku martwego ciągu sumo bardzo szerokim rozstawem, czyli na filmie numer 3, zyskałem kolejnych kilka procent, tym samym ucinając zakres ruchu powiedzmy o 23-25% względem klasyka. I jaka jest różnica pomiędzy pierwszym filmem a trzecim, czy pomiędzy sumo a bardzo szerokim sumo? Otóż różnica jest taka, że stworzyłem tutaj takiego pseudo deadlift bara, ponieważ dla niewtajemniczonych większość osób dźwiga na normalnej sztandze, natomiast są też specjalne sztangi do martwego ciągu zwane deadlift bar, które są po prostu szersze i można zrobić tam szerszy rozstaw. Ja tutaj akurat dodałem zacisk po jednej i po drugiej stronie, co wydłużyło mi sztangę łącznie o 10 cm, dlatego mogłem stanąć troszeczkę szerzej. Natomiast, co bardzo istotne, stawanie szeroko i ucinanie zakresu ruchu nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ no właśnie widzicie, ja stając troszeczkę węziej podnoszę większe ciężary i wcale te dodatkowe 5% zakresu ruchu ucięte mi nic tutaj nie daje. I to jest bardzo ważna rozkmina, że zakres ruchu nie jest wszystkim, ponieważ jeżeli startujemy w pozycji, gdzie nasze mięśnie są mega rozciągnięte, musimy bardzo mocno zrobić szpagat, to my po prostu, no być może nie jesteśmy silni w danej pozycji. W wielu przypadkach też nie mamy takiej mobilności bioder, żeby zacząć z tej pozycji, po prostu nam te biodra zaczynają się zapadać do środka. I oczywiście w bardzo wielu przypadkach martwy ciąg sumo sprawia największe trudności na samym dole. Jeżeli coś sprawia trudności na samym dole, to znaczy, że być może ten zakres ruchu nie ma większej różnicy, ponieważ albo oderwiesz, albo nie oderwiesz, a potem ile zajmie Ci kolejna praca, to już nie ma żadnej, tam powiedzmy, różnicy. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest to, że jeżeli byśmy wykonywali powiedzmy pracę w ciągu 60 sekund, to tutaj ten zakres ruchu jest bardzo ważny. Przykładowo robiąc martwy ciąg klasyczny, powiedzmy jakimś tam ciężarem 70% maksa, w ciągu 60 sekund być może zrobisz mniej powtórzeń, ponieważ zakres ruchu będzie duży.
Natomiast w rzeczywistości rzadko kiedy mamy do czynienia z taką sytuacją. Dlatego tak, faktycznie martwy ciąg sumo można nazwać oszustwem, ponieważ ma mniejszy zakres ruchu. Natomiast to, że w martwym ciągu sumo jesteśmy silniejsi bądź nie, bardzo często wynika z tego po prostu, jak nasze mięśnie mocno muszą popracować przez cały ruch. W której pozycji po prostu mamy lepsze dźwignie. I to, czy jesteśmy lepsi w sumo czy w klasyku, bardzo mocno zależy po pierwsze od naszej mobilności w biodrach, po drugie od naszej masy ciała, wzrostu, budowy. Jeżeli chodzi o tą pierwszą rzecz, czyli mobilność w biodrach, jeżeli mamy problemy ze schyleniem się, jeżeli nie możemy za bardzo się schylić, przyjąć pozycji z neutralnymi plecami na samym dole martwego ciągu klasycznego, to prawdopodobnie łatwiej będzie nam to zrobić w sumo. W sumo nie musimy się tak pochylić, te wymagania pod kątem właśnie mobilności są troszeczkę mniejsze. Natomiast jeżeli nie możemy ustawić się w pozycji startowej do martwego ciągu klasycznego ze sztangą bardzo nisko, to wcale nie oznacza, że musimy iść robić sumo, jeżeli naszym celem nie jest typowo trójbój. Jeżeli naszym celem jest po prostu, nie wiem, bycie zdrowszym, silniejszym, lepiej wyglądającym, większe mięśnie, to możemy zastosować też inne ćwiczenia, takie jak martwy ciąg z podstawek, które skracają nasz zakres ruchu. Możemy zastosować martwy ciąg rumuński, gdzie zaczynamy właśnie od góry i idziemy w dół tylko i wyłącznie tak, jak pozwalają nam nasze, powiedzmy, restrykcje mobilnościowe. Czyli to sumo jest oczywiście łatwiejsze pod tym kątem, ale nie jest jedynym wyborem. I to, jak nisko musimy sięgnąć po sztangę, jest oczywiście dyktowane średnicą talerza, a średnica talerza jest po prostu arbitralnie wymyślona kilkadziesiąt lat temu i później wszystkie krążki mają około 45 cm średnicy. Natomiast oczywiście, jeżeli nie trenujesz stricte trójboju, to twoje krążki nie muszą być na takiej średnicy. Oczywiście nie, ponieważ każdy ma troszeczkę inną budowę, jedni są wyżsi, jedni niżsi, jedni mają lepsze to zgięcie w biodrze. Natomiast jeżeli chodzi o sumo, sumo jest o wiele cięższe mobilnościowo, jeżeli chodzi o tą perspektywę nie schylania się, tylko rotowania. Jeżeli mamy dość kiepską rotację zewnętrzną w biodrze, jeżeli mamy dość wąskie te biodra, jeżeli naturalnie lepiej nam idzie przysiad dość wąski, a nie przysiad szeroki, to raczej to sumo nie będzie zbyt komfortowe. Jeżeli podczas robienia sumo mamy trudności z wyprostowaniem się na górze, jeżeli czujemy jakieś tam doskwiera nam coś w pachwinie, to być może również to jest taki sygnał, że nasze biodro nie jest idealnie skonstruowane pod sumo. Zatem w sporej części to, czy jesteśmy predysponowani bardziej do sumo, czy do klasyka, wynika właśnie z budowy bioder, miednicy i być może zamiast robić prześwietlenie i patrzeć, jakie te biodra mamy, to być może po prostu łatwiej jest wypróbować to metodą prób i błędów. Czyli jeżeli naturalnie czujemy, że mamy problem ze schylaniem się, to być może robienie tego klasyka nie będzie idealnym pomysłem z ziemi. Natomiast jeżeli mamy problem właśnie z tą rotacją zewnętrzną, właśnie mamy dość wąskie biodra, ciężko jest nam po prostu popracować w szerokich rozstawach, ciężko jest robić szerokie przysiady, często być może nam zapadają się uda, kolana, coś doskwiera w pachwinach. Być może właśnie raczej ekstremalnie szerokie sumo nie będzie najlepszym wyborem i lepszym wyborem będzie albo pół sumo, albo właśnie coś w stylu gdzieś tam klasyka. Natomiast jest jeszcze kilka rzeczy, które warunkują to, czy jesteśmy lepsi w sumo, czy w klasyku. I są to ogólnie proporcje ciała, nasza postura, czy jesteśmy dużych gabarytów, czy bardziej małych. I o ile w kwestii takich stricte proporcji, czy mamy długie uda, czy mamy krótkie uda, to spotkałem się z naprawdę różnymi zaleceniami. Jest wielu trenerów, którzy mówią, że jeżeli masz bardzo długie uda, to musisz robić sumo. Jest również bardzo wielu trenerów, którzy mówią odwrotnie. Jeżeli masz bardzo długie uda, to musisz robić klasyk. Dlatego tutaj być może ta korelacja nie jest tak do końca precyzyjna, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ludzie z różnymi długościami kończyn i tułowia mają też różną mobilność bioder. Natomiast, co bardzo ciekawe, mówi się, że jest pewna korelacja pomiędzy tym, ile ważymy, ile mamy wzrostu, a który rodzaj ciągu będzie dla nas najłatwiejszy. I tutaj mówi się o tym, że im mniejszych gabarytów jesteśmy, im mniejszy mamy wzrost, wagę, tym bardziej skłaniamy się ku sumo. I to w tym wypadku to sumo będzie dla nas prostsze. Wynika to być może z kilku elementów. Wynika to z tego, że jeżeli jesteśmy niewielkich gabarytów, to automatycznie sztanga w pozycji startowej będzie znajdowała się trochę wyżej na naszym piszczelu. Być może wynika to z tego, że ludzie większych gabarytów są lepsi w klasyku, ponieważ brzuch im troszeczkę przeszkadza, żeby się schylić. Być może są lepsi w klasyku przez to, że mają silniejsze, większe mięśnie, które ułatwiają spinanie pleców, utrzymywanie tych pleców neutralnie, co w przypadku klasyka, no w przypadku klasyka częściej nam te plecy raczej puszczają. Natomiast oczywiście no, można sobie tłumaczyć różne pytania, dlaczego tak jest, ale jest pewien właśnie trend w kierunku tego, że im niżsi, mniejsi jesteśmy, tym raczej będziemy silniejsi w sumo, zakładając, że mamy odpowiednią mobilność bioder. I to samo w przypadku klasyka. Ale żeby nie być gołosłownym, przejdźmy teraz do trzeciej części, w której porównuję, jak to wygląda. Czy faktycznie tak jest, czy faktycznie osoby cięższe są bardziej predysponowane do klasyka i przede wszystkim jak dużo z Was dźwiga sumo, a jak dużo z Was klasykiem. I efekty mogą być tak naprawdę dość zadziwiające. Teraz, moi drodzy, przenosimy się do Excela, gdzie sporządziłem pewne tutaj wykresiki na podstawie tego, co powiedzieliście mi Wy. Otóż spytałem na moim Instagramie i Facebooku, jaki jest Wasz wynik w sumo, w klasyku oraz Wasza masa ciała i sobie to posegregowałem. Dostałem 70 odpowiedzi. Było też jeszcze kilkanaście odpowiedzi, gdzie brakowało na przykład masy ciała albo wyników w jednym z bojów, więc te wyniki po prostu odrzuciłem, ponieważ no nie były mi tutaj aż tak pomocne. I teraz na samym początku pewna ciekawostka. Otóż przeciętny widz, który podał swój wynik, waży 87 kg, ciągnie w sumo 215 oraz w klasyku niecałe 200, co stanowi 2,5 masy ciała w przypadku sumo oraz 2,3 raza masa ciała w przypadku klasyka. I te wyniki są naprawdę mega, mega dobre. Jestem przekonany, że faktycznie przeciętny widz mojego kanału dźwiga o wiele mniej, natomiast być może właśnie tutaj mamy te wyniki aż tak wysokie, ponieważ właśnie tylko osoby silne, bardzo silne chciały się tymi wynikami na przykład pochwalić. No i teraz taka ciekawostka, czemu w ogóle tą analizę przeprowadziłem? Otóż na stronie Grega Nuckolsa Stronger by Science natknąłem się na pewien właśnie wykresik, który pięknie obrazuje pewną zależność, że im wyższa jest nasza masa ciała, tym więcej osób dźwiga klasykiem proporcjonalnie. Czyli jeżeli mamy bardzo niską masę ciała, to każdy dźwiga sumo. Jeżeli mamy średnią masę ciała, no to większość osób dźwiga sumo, a mniejszość klasykiem. Te wyniki gdzieś tutaj zaczynają się wyrównywać, natomiast kiedy mamy bardzo wysokie kategorie wagowe, to widzimy, że większość osób tutaj dźwiga klasykiem, a bardzo niewiele osób dźwiga sumo. Więc tutaj widać tą korelację gołym okiem. Natomiast tutaj nie było oczywiście trójboistów, którzy startują na zawodach tylko. Byli tutaj oczywiście ludzie, którzy dźwigają dla siebie, byli też dwuboiści, byli sylwetkowcy, było też kilku właśnie trójboistów, więc to jest taki miszmasz wszystkich ludzi. I tutaj ta korelacja nie jest tak silna. Widać również pewną zależność, że jeżeli podzieliłem sobie te kategorie tak co 10 kilo, to widać pewien trend, że jeżeli mamy te kategorie niskie i średnie, masę ciała od 60 do 90 kg, widać pewną tendencję, że sumo jest silniejsze, czyli że dźwigamy w sumo od 104 do 116% tego, co w klasyku. Tutaj mamy już powiedzmy wyrównanie się, czyli dźwigamy w sumo bardzo zbliżone ciężary do klasyka oraz tutaj w kategorii super ciężkiej większy ciężar podniesiemy jednak klasykiem. I tutaj z tych 70 osób widać pewną tendencję, że na skrajach było bardzo niewiele, najwięcej osób właśnie było gdzieś w tej kategorii, co też troszeczkę psuło to zestawienie. Natomiast widać pewną tendencję, że niezależnie w jakiej kategorii jesteśmy, to te różnice nie są jakieś duże. Czyli dość mało jest takich osób, które faktycznie mają ekstremalnie różny, ekstremalnie silniejszy sumo bądź ekstremalnie silniejszy klasyk. I tutaj taka ciekawostka. Najlepsza proporcja na korzyść sumo to było 138%, czyli przykładowo robiąc w sumo 138 kg, dźwigamy klasykiem tylko 100. Natomiast najlepsza proporcja na korzyść klasyka to była 68%, czyli powiedzmy przy 200 kg w klasyku robimy tylko 140 kg sumo. I zakładam, że w przypadku osoby, która trenowałaby klasyk i sumo cały czas, te proporcje nie byłyby tak duże, raczej byłyby gdzieś właśnie pomiędzy tymi średnimi. Natomiast to są prawdopodobnie osoby, które ćwiczą głównie tym jednym stylem. I teraz tutaj na tym wykresie mieliśmy tylko wyniki siłowe, czyli no, czy te osoby dźwigają więcej sumo, czy dźwigają więcej klasykiem. Natomiast na tym wykresie mamy ilość zawodników, czyli nie patrzymy już na te ciężary, tylko patrzymy na ilość zawodników, czyli patrzymy na proporcję, ile osób dźwiga sumo, ile osób dźwiga klasykiem. I widać tutaj w tej pierwszej kategorii każdy dźwiga sumo, tutaj większość dźwiga sumo, tutaj też olbrzymia większość dźwiga sumo, aż 24 osoby do 2. I te wyniki zaczynają się dopiero normować gdzieś tutaj, aż mamy też kategorię super ciężką, gdzie Więcej osób dźwiga klasykiem. Dwie osoby klasykiem, jedna osoba sumo. Widać też pewną tendencję, że aż 53 osoby, czyli 76% ankietowanych dźwiga sumo. Oznacza to, że jeżeli twój klasyk jest silniejszy od twojego sumo, to należysz tylko do 1/4 tutaj właśnie wybrańców. Dlatego można wysunąć taką ogólną analizę, że jeżeli nigdy nie trenowałeś sumo, to warto zacząć, zwłaszcza jeżeli nie ważysz 150 kg, bo być może to sumo będzie silniejsze. Teraz, przez to, że te wyniki są takie, jakie są, przykładowo mamy tutaj bardzo dużo osób, tutaj bardzo mało, to zrobiłem też pomiar taki sam, ale dla kategorii IPF-owych. Od 66 do 105 oraz 105+ ze względu na małą ilość zawodników. Tutaj ta ilość zawodników się powiedzmy odrobinę bardziej wypłaszczyła, natomiast w zasadzie niewiele to zmieniło, wyniki są porównywalne. Widać cały czas ten sam trend, że ilość zawodników ciągnących sumo w tych kategoriach niższych jest bardzo duża, dopiero później się to normalizuje. Widać też, że w tych kategoriach niższych od 6,6 do 9,3, czyli takie niskie i średnie kategorie, dźwigamy więcej w sumo, czyli nasze sumo to jest od 106 do 114% klasyka i dopiero w tych kategoriach wyższych nam się to normalizuje. Z innych ciekawostek współczynnik korelacji masy ciała do proporcji sumo klasyk wyniósł minus 0,34. Współczynnik korelacji przybiera wartość od minus 1 do 1 i może pokazać nam taki generalny trend, czyli widzimy niewielki trend, 0,34 jest to raczej dość niewielka odwrotna korelacja. Trend tego, że faktycznie, że im większa masa ciała, tym ta proporcja jest powiedzmy troszeczkę mniejsza. Natomiast im mniejsza masa ciała, tym ta proporcja jest większa, czyli sumo nam tutaj dominuje, dźwigamy o wiele więcej w sumo. Natomiast nie jest to jakaś korelacja olbrzymia. Widać też dość ciekawą zależność, że faktycznie im większa masa ciała, tym więcej dźwigamy. Przykładowo tutaj dźwigamy pod ćwiarę, natomiast tutaj dźwigamy pod powiedzmy 150 kg. No to jest rzecz dość oczywista, że im więcej ważymy, tym większy mamy potencjał. Natomiast co ciekawe, te wyniki tak naprawdę od 80 kg do nieskończoności są bardzo zbliżone. To samo tutaj. Widać pewną tendencję, że właśnie w tych kategoriach najcięższych dźwigamy o wiele więcej, natomiast już tutaj te kategorie 8,3, 9,3 były naprawdę mega silne. Tutaj już te wyniki zbliżały się do 200 kg w klasyku, przekraczały 200 kg w sumo. Czyli tak naprawdę tutaj ta grupa była naprawdę mega, mega silna. Zatem na koniec, co można wyciągnąć z tych analiz, to, że jeżeli ważysz mało, to prawdopodobnie raczej będziesz silniejszy sumo i twoja proporcja między sumo a klasykiem będzie bardzo duża. Natomiast jeżeli ważysz więcej, no to średnio można powiedzieć, że twój wynik sumo i klasyka będzie zbliżony i u niektórych będzie tak, u niektórych będzie tak, nie będzie jakiejś dużej różnicy. Natomiast to są właśnie tylko i wyłącznie moje dane. Być może gdybyście zrobili własną analizę, to wyniki byłyby inne. I nie ma się co oczywiście frustrować bądź narzekać, że jesteśmy powiedzmy jednym skrajnym przypadkiem, który dźwiga bardzo dużo sumo, bądź bardzo dużo w klasyku, ponieważ oczywiście wszystko to jest kwestia indywidualna, a ja podaję tutaj tylko i wyłącznie pewną średnią. Natomiast z innych ciekawostek, średnia proporcja tych wszystkich wyników wyniosła 109%. Oznacza to, że wśród tych 70 badanych osób średnio sumo dodawało 9%. Dzięki za uwagę, moi drodzy, to było tyle na dzisiaj. Przypominam jeszcze raz, że przez najbliższe 2 tygodnie można składać zamówienia w preorderze na moje szkolenie online Trójbój w pigułce, szkolenie z przysiadu, wyciskania leżąc, martwego ciągu. Niezależnie czy Twoim celem jest siła, masa, zdrowie, niezależnie czy jesteś początkujący, czy trochę bardziej zaawansowany, znajdziesz tam coś dla siebie. I właśnie przez najbliższe 2 tygodnie w preorderze można zamówić to szkolenie stówkę taniej na mlekoks.pl. Także jeżeli się podobało, zostaw łapę w górę, jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj i do zobaczenia. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.